Jasna strona polityki rowerowej Wrocławia wygląda tak mniej więcej, jak tu widać. Przypomnę to podsumowanie. Ponad 220 km infrastruktury dla rowerzystów, ponad 500 km tras uspokojonych i gdyby jakąś charakterystykę dla Wrocławia rzucić, to na pewno Wrocław jest ostatnio takim miejscem, gdzie się bardzo odważne rozwiązania testuje, tworzy, takie, które gdzie indziej w Polsce jeszcze nie ma. I jeśli chodzi o sieć, no to tu jest przykład przed oficerem rowerowym. Ten układ wyglądał w ten sposób. Po paru latach działania, ilu latach, 7 latach funkcjonowania oficera, to się zmieniło mniej więcej do takiego poziomu. To jest to obrazek, który w mojej prezentacji zapożyczyłem. Dużo rozwiązań wprowadzone zostało właśnie na zasadzie kontraruchu, kontrapasu. Już od dłuższego czasu to było robione, ale na pojedynczych ulicach później troszkę to przyspieszyło i ruszyło. Eksperyment taki, ponieważ w Wrocławiu jest słaba nawierzchnia i wytyczając na przykład kontrapas, on musiał być w takim miejscu, w którym rowerzysta nie ma możliwości przejechać, ponieważ jest zbyt nierówno, zbyt duże dziury tam były i Wrocław eksperymentował, jak to rozwiązać. Tutaj akurat jest taki eksperyment po części udany, po części nieudany, czyli nalewki na istniejącej nawierzchni z kostki starej po niemieckiej, nalewka z asfaltu. Ma to wadę, akurat po dwóch stronach jest, ale w miejscu, gdzie ona jest tylko po jednej stronie, to wadę ma taką, że rowerzyści natychmiast pod prąd tym kontrapasem, niezgodnie z przepisami, z pełną świadomością, że niezgodnie, dlatego że równo jest, po prostu jeździli. To jest pewna wada tego rozwiązania. Inną wadą jest to, że tam, gdzie jakiś ruch ciężki się pojawiał i zahaczał o te nalewki, to je kruszył. Akurat na tej ulicy to się nie sprawdziło, ciężkie samochody wykruszyły tą nalewkę, też był problem z odprowadzaniem wody. Gdzie indziej, w innych ulicach bardzo dobrze to zadziałało, także jest to nie do końca do naśladowania w całości, ale w pewnych miejscach to zostało bardzo fajnie zadziałało. To jest przykład inny. Ulica Braniborska we Wrocławiu, szeroka ulica z szerokimi pasami wcześniej, gdzie w zasadzie było miejsce na ruch rowerowy, ale prędkości, te szerokie pasy, wiadomo, jak się zrobi po 3,5 metra, czy nawet tam jeszcze były szersze, to samochody jadą bardzo szybko, naturalny sposób i żaden znak ich nie przeszkodzi im. Natomiast tutaj jakby dwie rzeczy zostały uzyskane, czyli wyznaczone zostały pasy na całej długości tej ulicy. To jest dosyć ważna ulica blisko centrum.
I dwa efekty uzyskano. Jedno, że rowerzysta ma jakąś dedykowaną infrastrukturę, czyli zachęcamy go tym samym do poruszania się zamiast chodnikiem po jezdni, bo widzi ten piktogram wymalowany. A drugie, że przez zwężenie pasów się znacznie zmalała prędkość samochodu, czyli też ogólnie bezpieczeństwo wzrosło. Polecam zawężanie pasów. To jest inny przykład, wydzielone torowisko, był bardzo wąski pas, tutaj jak korek stał samochodów, to rowerzysta jedyne co mógł zrobić, to wykroczenie popełnić i po tym torowisku jechać, bo tramwaje tak często nie jeżdżą na tej ulicy. To jest obwodnica Starego Miasta, ulica Grodzka, czyli bardzo blisko, tutaj już jest mniej więcej 500 metrów do samego rynku wrocławskiego. Pas, przesunięto po prostu pas dla samochodów. Znowu samochody jeżdżą wolniej, a rowerzyści przestali po chodniku jeździć, bo wcześniej się masowo po chodniku poruszali. Na tym odcinku tu jest pas filtrujący, doprowadzący do śluzy, do lewoskrętu, na bardzo dużym skrzyżowaniu, też bardzo odważny eksperyment. Ja mieszane mam uczucia do tego, ale docelowo, znaczy mieszane dlatego, że tam nie ma kontynuacji na dzień dzisiejszy, ona będzie dopiero w tym bądź przyszłym roku stworzona. Póki co jest to, słabość polega na tym, że tam lądujemy na jezdni, jest problem, ale generalnie takie mamy po prostu rozpoznanie, przez parę lat, to już ze 2 lata funkcjonuje, jak to działa, jak rowerzyści z tego korzystają, jakie są. Tak, gdzie są normalnie przejścia podziemne, czyli wcześniej ten ruch nielegalnie się odbywał. Tak. Tak, centrum Plac Jana Pawła, tylko ja nie rzucam nazw, bo one nikomu tutaj prawdopodobnie nie będą mówić. To jest inny przykład tego, co można zrobić. Tutaj był zamknięty wlot dla samochodów. To jest cały czas ta obwodnica Starego Miasta, tu przebiega. A tutaj jest jeden z najważniejszych wlotów do centrum, od zachodniej strony, gdzie są duże blokowiska. Najbardziej oblegana relacja, kompletnie była wcześniej nieprzejezdna dla rowerzystów, natomiast miejsce było i skorzystano z opcji takiej, że samochody mają nakaz w prawo, rowerzysta jedzie na wprost. Tutaj te barierki zostały usunięte. Gigantyczna zmiana, jeśli chodzi o wygodę wyjeżdżania. Minus taki, że ponieważ po drugiej stronie, na sąsiedniej to jest ulica jednokierunkowa, tam jest zaraz druga, na drugiej tego nie ma, więc niestety część rowerzystów też pod prąd. Jeżeli coś zrobimy w jednym kierunku dobrego, to niestety warto od razu w dwóch robić. Bo jeżeli w jednym jest to... To jest przykład ulicy Powstańców Śląskich, 2006 rok, czyli przed oficerem. Już tam ruch był znaczny. To jest w ogóle najbardziej ruchliwa arteria od południa, gdzie w ogóle największy strumień rowerzystów, jak na dzień dzisiejszy stwierdzony, wpływa do centrum też. I to jest miejsce, gdzie tak wygląda sytuacja. To nie jest inscenizacja żadna, to jest po prostu normalny dzień, popołudnie, dzień powszedni. Tak mniej więcej wygląda, bo mówiłem o tych 5%, ale jak to się objawia w praktyce, to jest po prostu to, że
To wynika też z bardzo długich cyklów świateł, że aż tyle się prowadzi.
Tak, że oczywiście korek rowerowy jest nowym zjawiskiem w naszym kraju, a mógł być mniejszy znacznie, gdyby tutaj bardziej przyjazna była organizacja, znaczy te programy sygnalizacji i rowerzyści mogliby się ewakuować znacznie szybciej z tego miejsca. Natomiast tutaj jest też ponad 4000 na dobę, czy tam 4,5 rowerzystów. Oficer walczy systematycznie z tym zjawiskiem, znaczy z punktami teleportacyjnymi. One są likwidowane i zamieniane w takie trasy rowerowe, czyli znaczy, troszkę się przeniosło to miejsce dalej. To jakby to, że ktoś zdefiniował takie miejsce jako punkt teleportacyjny, to też jest z Radomia. Ja to w każdej tej powtarzam, bo to bardzo fajnie obrazuje jakby intencje projektanta. I teraz jakość, tak jak mówiłem, to co było kiedyś, to jest ta sama arteria z południa Powstańców Śląskich, momentami fatalna jakość po prostu nawierzchni, wytyczone dwie linie na chodniku, no było dużo miejsca, więc wymalowano, ale jazda po tym nie była przyjemna. W tej chwili to zmienia się w coś takiego, czyli tutaj standard już zbliżony do Holandii. To jest inny odcinek tej samej arterii. W ten sposób wyglądał ruch. Gdzieś tam jeszcze taka stara poniemiecka ścieżka, ale jednokierunkowo bardzo fajna, ale dwukierunkowo absolutnie nie mogła spełniać swojego zadania. Czy dla tych, co jadą w tą stronę, to w miarę jeszcze wygodne było, ale nie dla tych, którzy w przeciwnym kierunku, a to były dwa kierunki. W tej chwili to wygląda w ten sposób. To jest przykład innej takiej nakładki nalewki asfaltowej zrobionej na jezdni. O ile tam na Rybackiej, tej ulicy wcześniej niekoniecznie to sprawdziło, to tutaj się to na Kościuszki bardzo dobrze sprawdziło i bardzo dobrze działa, nie ulega zniszczeniu. Wszyscy potem jeżdżą, łącznie z tymi, którzy pod prąd się poruszają niestety. Ale Wrocław generalnie, ponieważ te doświadczenia z tymi nalewkami nie zawsze były pozytywne, w tej chwili robi co innego. Na innym odcinku tej samej ulicy Kościuszki wybiera się już tą kostkę i robi się dla rowerów po prostu zamiast nalewki na poziomie, w jednym poziomie taki pas po prostu asfaltowy. Tutaj bardzo fajna rzecz we Wrocławiu też używana to są progi sinusoidalne z gotowych elementów, czyli takie, które nie powodują hałasu, rzeczywiście zgodnie z prędkością, która jest dedykowana temu progowi, można po nim przejechać, a nie szybciej. Bardzo fajna rzecz, gotowiec i bardzo fajnie działa, bo inaczej, jeżeli to jest próg jakiś taki w starym stylu, no to okoliczni mieszkańcy tego progu nie chcą, bo to im hałasuje i samochody smrodzą, bo muszą się rozpędzać za każdym razem. No, to jest dużo bardziej przyjazne rozwiązanie.
Węższy, Pozwala też przejechać rowerzyście.
Natomiast rowerzyści sobie przejeżdżają z boku i w ogóle nie ma problemu. Tak.
Możesz tak troszeczkę rozwinąć temat, ile to kosztuje, jak to się szybko układa?
Znaczy to nie jest moja prezentacja, wiesz, to jest prezentacja niestety Chojnackiego Daniela, czyli oficera, więc nie odpowiem na szczegółowe pytania, bo to nie jest...
To jest bardzo fajne rozwiązanie właśnie, bo to jest gotowe i bardzo szybko się układa i nie ma hałasu. To jest sinusoidalny, tak się nazywa to, tak?
Tak.
Znaczy mogę powiedzieć, z tego co pamiętam, to koszt jednego produktu chyba 17 tysięcy.
No właśnie, to było mówione, tylko ja nie pamiętam.
17 tysięcy. Przy czym to była kwestia, że to było rozwiązanie nowe, więc należy się spodziewać, że jak oni to wdrożą do masówki, to jest to nie.
A to jest prefabrykat, czy?
Czyli jest jedna forma zrobiona.
Tak, tam są takie, wiesz, dziury i haki, że tylko przyjeżdżają koła
Tak, to jest z prefabrykatu.
Wkładają, wybierają
wokół.
Tam jest lina.
trochę ten.
Tu jest montaż pokazany, a tu jest już finał tego, jak to działa.
Tak. No właśnie widać te liny.
To są z dwóch części. Tak. Parkowanie to jest taki też sukces, bo jak tego oficera zatrudnili u nas, to on chciał się wziąć do roboty, ale spotkał się z całą stertą projektów, które się nadawały do realizacji. Patrzył na nie, oglądał i mówi, tego nie będziemy budować. I w związku z tym, że było trochę pieniędzy, a nie było projektów, które były warte tego, żeby je wdrożyć, trzeba było dopiero nowe projekty stworzyć, to zajął się tematem parkowania rowerów. Ruch wtedy już był dosyć duży, jak na Polskę w tamtych czasach 2006-2007, natomiast parkingów rowerowych w miejscach publicznych praktycznie czegoś takiego nie było, nie występowało. W związku z tym ludzie parkowali do słupów. To nie jest z Wrocławia zdjęcie, ale z Irlandii zdjęcie, tam gdzie był oficerem. Też ten problem rozwiązywał w ten sposób. No i zero miejsc się zmieniło przez te 7 lat, czy tu krócej, 5 lat się zmieniło w 5000 miejsc parkingowych. To jest kolosalna różnica po prostu, bo poza tymi ścieżkami tak zwanymi, no to to, że nie mam gdzie zaparkować roweru, to jest jedna z największych barier, że przyjeżdżam i co z nim zrobić. W tej chwili w Radomiu też widzę tutaj nie najgorzej to wygląda. To jest najłatwiejsze, jakby taki owoc nisko w polityce rowerowej wisi, bo łatwo to zrobić, ale pytanie gdzie? Tak wyglądały stojaczki, gdzieś tam sobie dom handlowy zamówił, to tak miejska mała architektura wyglądała przed oficerem, a w to samo miejsce, tylko troszkę pod innym kątem wyglądało już parę lat później. To jest, o, tak parkowali. W tej chwili ten parking, no to jeszcze się bardziej rozciągnął, rozwinął. Natomiast to, co mówił kolega wcześniej, chyba Oliwier, że nie zawsze można, gdzie ten park jest, gdzie ten parking postawić. One nie powstawały, no bo na chodniku nie ma miejsca, bo te chodniki wąziutkie, ciasne.
No jest na to bardzo prosty sposób. Zabieramy 1, 2, 3 miejsca dla aut i Wrocław pierwszy był pierwszym miastem, które się odważyło na takie posunięcie w Polsce niepopularne. W tej chwili już nikt nie... Przez tam pierwszy miesiąc to było jeszcze niezapełnione, a później już nie miał nikt wątpliwości, że te parkingi wszystkie w centrum, które powstały w ten sposób, w ścisłym centrum wyglądają tak i znowu się rowery nie mieszczą. W zasadzie dowolną ilość stojaków wstawiona się zapełnia. Tak to wygląda parkowanie przy urzędzie, bo urząd sam też się zmieniał, urzędnicy dojeżdżali pojedynczy i mniej więcej ich standard parkowania wyglądał w ten sposób. Postawiono im stojaki, to jest przykład innego budynku Urzędu Miejskiego, a w tej chwili one zostały wyposażone w zadaszone, w pełni profesjonalne. To już jest Holandia, po prostu to jest najwyższy standard jaki w zasadzie.
Holandia jakby
Mentalnie, ale to jest Wrocław, to jest pod Urzędem Miejskim, tak, żeby było jasne. Jest to standard holenderski, który można obejrzeć nie w jednym miejscu, tylko w kilku miejscach. To jest parking, całkiem przyzwoity parking przy innym jeszcze budynku, kataster miejski. Oj, a tu jest po prostu to, jak to wygląda obecnie. To jest, oprócz tego, ten sam standard był stosowany w systemie Bike and Ride. Sieć takich parkingów zadaszonych powstała przy różnych węzłach, pętlach komunikacji zbiorowej, czyli dla ludzi, którzy dojeżdżają do komunikacji zbiorowej i za daleko by mieli, żeby do centrum rowerem jechać, ale używają go, żeby podjechać w okolice tego węzła komunikacyjnego. I też taka sieć powstała. To są bardzo wysokiej jakości, podobne jak tam było widać, stojaki. I ewenement na skalę polską, pierwsze w Polsce zamykane lokery. Bo ktoś ma bardziej cenny rower, to jest akurat przy stacji kolejowej, czyli dla tych, którzy dają na peryferyjnym osiedlu i jadą do centrum pociągiem dalej i mają na przykład cenniejszy rower, mogą skorzystać tak z lokerów zamykanych parkingów rowerowych. Słucham? Nie. Tak było, to różne były rozwiązania testowane, nie wiem na czym stanęło, też nie szczegółów nie opowiem, natomiast można się dowiedzieć to od tego. To jest przykład innej prorowej inwestycji, rewitalizacja ryneczku rozjechanego, brzydkiego miejsca na peryferyjnej osiedlu, w peryferyjnej dzielnicy, która była takim miasteczkiem, czyli coś na kształt rynku się zachowało, Psie Pole to się nazywa we Wrocławiu, jeśli ktoś zna. W tej chwili po rewitalizacji wygląda to w ten sposób. Odtworzone zostały z Breslau pasy dla rowerów. Co prawda nie wszystko się udało, tego nie widać. Tu jest troszkę nierówno, a tu jest dużo równiej, więc można sobie wyobrazić, którędy rowerzyści się... Ale to tak naprawdę, by tą kostkę położyć porządnie, tak jak to Niemcy kładli wcześniej, no to by tego problemu nie było. Czyli przy...
Słucham? Nikt tak nie potrafi, jakoś tak dziwnie się, że z ich odejściem już to widać, gdzie kostka była wyjmowana i wkładana od razu, po prostu na pierwszy rzut oka niestety. To jest rzecz, która nas troszkę, przestrzeń w ścisłym centrum, cały plac, wcześniej na kilkanaście samochodów tam stało, w tej chwili po oddaniu pieszym i rowerzystom ten kawałek przestrzeni wygląda w ten sposób. Ta przestrzeń się zresztą w centrum zmienia, to jest przykład innej ulicy, najbardziej udanego deptaka, który powstał we Wrocławiu. Tak to wyglądało sobie. Bardzo paskudna ulica, nieprzyjemna. W tej chwili jest to deptak z dopuszczonym ruchem rowerowym, pełen życia, pełen ludzi, pełen handlu. A propos tego, że samochody tam nie mogą dojechać, to nie upadają sklepy, nie giną, wręcz przeciwnie, ta ulica rozkwitła i nie tylko na zachodzie się dzieje, tylko potwierdzam, że w Polsce takie cuda się zdarzają. W zasadzie się zawsze zdarzają. To jest inna ulica w centrum, kolejna, gdzie oddano przestrzeń ludziom. Rowerzyści sobie przenikają przez te słupki, samochody szczęśliwie nie przenikają. Czasami tu jakiś zaparkuje tylko, ale to rzadko się zdarza stosunkowo. Inny przykład rewitalizacji przestrzeni to już nie z rowerami, ale tutaj do tych powstałych w podwórzach. To jest akurat synagoga wrocławska, jedyna chyba, która przetrwała wojnę. Tak to wygląda. Przykład bardzo ważny, czyli krawężniki. Taki najbardziej bolesny element dla rowerzysty Polskiej Szkoły Budowania Ścieżek kiedyś. Krawężniki wystające, jest jaskrawy przykład bardzo, ale u nas w zasadzie standardem było i projektanci twardo twierdzili, że inaczej się nie da, bo woda nie będzie odpływać, że nie ma możliwości na zero zrobienia. Wiele, wiele lat tak mówili i ta zmiana oficer, tak naprawdę to jest anegdota, oficer się pojawił, z krawężników powstał w pewnym sensie. Po akcji, kiedy dostał prezydent Wrocławia złoty krawężnik z takim prośbą, żeby wreszcie te krawężniki, które nam koła niszczą, zostały pousuwane. Po tym się taka awantura zrobiła medialna, że właśnie zatrudniono oficera, żeby już więcej takich po prostu rzeczy nie było. W efekcie oprócz tego, że już nie powstają, to wielka akcja trwa od lat usuwania tych krawężników. Bardzo kosztowna, to już chyba z ponad 1 000 000 złotych utopiono w usuwanie krawężników. Rocznie tam paręset tysięcy na to idzie. I na głównych trasach już to jest, na zbiorczych jeszcze nie, ale wszystko wskazuje, że się da, można pousuwać. To jest przykład inny, bardzo odważnego rozwiązania przez wiele lat. To jest duże skrzyżowanie, wiele pasów z dużym ruchem. Też na tej arterii, którą wcześniej pokazywałem, bardzo ruchliwa. Tu akurat w środku, w tym pasie dzielącym była droga rowerowa, co oznaczało, że jak rowerzysta tutaj jechał, musiał 4 razy na światłach stać, żeby na kontynuację po drugiej stronie wjechać. I już chyba tam pierwszy raz, jeszcze w 90. latach, ktoś powiedział z organizacji, nawet nie naszej, jeszcze wtedy, że czemu nie można by z tramwajami na wprost? No po prostu absolutnie niebezpieczne, trup się będzie ścielił gęsto. Wydawało się to niemożliwe. Przez wiele lat posłyszeliśmy nie, nie, nie. Po wejściu oficera zrobiono przejazd na wprost w cieniu tramwaju. On co prawda nieczynny się staje, tu jest znak, że jeżeli nie ma sygnalizacji, a nie działa, to jak nie wolno przejechać, trzeba naokoło, ale ona najczęściej działa i w cieniu tramwaju można przejechać. Tak, tu są dwa sygnalizatory właśnie, skąd one się biorą? To drugi slajd wyjaśni. Stąd, że otworzono na wprost relację, a podobnie w tym pasie podziału na tej przecznicy tutaj, to jest akurat na zachód, ale po prawej stronie z tego skrzyżowania podobny wlot był. I również tramwaje mają wydzieloną moment, kiedy mogą skręcić bezkolizyjnie. W związku z tym, jak to zadziałało przez 2 lata, działało dobrze, to dorysowano, to jest ten już, on już się zmazał trochę, to jest ten na wprost, a dorobiono drugi, co już absolutnie było po prostu czymś niemożliwym i zbyt niebezpiecznym. W praktyce działa fajnie, ma się dobrze, nikt nie zginął przez parę lat już, od 2013 nie zginął. I myślę, że nie zginie.
Jedyny problem, jaki tam jest, to jest za mało przestrzeni do przechowywania rowerzystów i po prostu jak ktoś chce na przykład pojechać prosto i ma czerwone, to blokuje tych, którzy mają pojechać w prawo.
Tak, tak. No i tutaj jakby wrócę do poprzedniego slajdu, te sygnalizatory. Jeśli ktoś zna troszkę się na przepisach, to takie sygnalizatory są eksperymentem, one nie są nigdzie opisane. Po prostu nie powiem, że są nielegalne, bo to było za daleko idące, ale nie są zgodne z rozporządzeniami, a w Wrocławiu mają się świetnie i są używane w wielu miejscach. No i niestety no, spełniają rolę. Gdyby nie było ich, tylko to światełko, gdzie się paliło tutaj na drugiej stronie tego skrzyżowania, to wyobraźmy sobie, czy by się dało to zrobić. Oczywiście by się nie dało tego zrobić i te sygnalizatory kierunkowe były konieczne absolutnie, żeby takie rozwiązania wprowadzić. Wrocław to testuje, Wrocław się tego nie boi, Wrocław to robi i to jest jakby mocna strona Wrocławia. Tu jest przykład czego innego, że Wrocław był rekordzistą w ilości słupów, to jest ciąg pieszo-rowerowy i na nim było chyba 12 na 100 metrach słupów. Wywłaszczono kawałek terenu od zajezdni i dostaliśmy całkiem przyzwoitą, tu akurat torowiska, ale i tak w miarę dobrze zrobione, więc całkiem przyzwoitą alternatywę. Stacje, system wrocławski, rower miejski, myśmy jako organizacja byli bardzo przeciwni temu, on był bardzo malutki pierwotnie, teraz w 2015 roku jest szansa, że on troszkę będzie większy. Nie, to jest ten stary, 200 rowerów. Tak. W tej chwili on się rozrósł, już będzie dwa razy tyle stacji i jeszcze więcej rowerów. Nie pamiętam ile dokładnie. Akcje, które miasto... To jest przykład biurowiec w środku miasta. To nie jest żadna akcja szczególna, tylko biurowiec i parking pod biurowcem. Jakby to jest pokazane tutaj, bo to jest jedna z firm, która rzeczywiście promuje wśród pracowników swoje tych biur, żeby dojeżdżali rowerami. Efekt jest taki, jak widać. Tych akcji jest więcej różnych, więc nie będę się nad tym rozwodził, bo to jest akurat parking pod dworcem głównym też we Wrocławiu. Jeden z dwa są takie, to jest o wiele za mało oczywiście, ale i tak niewiele dworców się może w Polsce pochwalić takim parkingiem, jak tutaj jest. To są już inicjatywy, które pączkują, czyli właśnie kolejne firmy, które stają się przyjazne rowerzyście. Skanska, Green Towers, kolejne biurowce, już nie ma wątpliwości, że budują, stawiają stojaki w środku, na zewnątrz dla klientów, dla pracowników w środku, zadaszone, zabezpieczone. Po prostu to jest lawina. Jeden case na koniec. Kraków ma swoje referendum, które pokazało siłę poparcia dla ruchu rowerowego. Wrocław, podobnie jak Radom, miał projekt w zeszłym roku w budżecie obywatelskim, projekt rowerowy Wrocław, czyli 10 km pasów w ścisłym centrum na bardzo ważnych ulicach. Ten projekt wygrał głosowanie w wrocławskim budżecie. Zebrał ponad 10% wszystkich głosów, które w ogóle padły w tym głosowaniu i zdeklasował inne projekty. Kolejny projekt w kolejce to miał połowę. Także wrocławianie też dali poparcie mocne i o ile się wcześniej politycy obawiali trochę, czy to nie za wcześnie, czy to nie podrażnimy, to jednak tego typu zdarzenia, jak to referendum, jak te budżety pokazują, że jest wola. No i tutaj są dla efekty, czyli jak to rosło, rosł ruch rowerowy w poszczególnych latach, jak to przyrastało. Jest parę punktów pomiarowych, gdzie Wrocław po prostu to mierzy i ma dane i dzięki temu w ogóle może tym zarządzać, bo jeżeli tych danych nie mamy, no to nie wiemy, czy nasze działania przynoszą efekt, czy nie przynoszą, czy to miało sens, czy nie, czy ludzie się przesiedli, czy nie przesiedli. Więc w paru punktach to jest mierzone i to samo zdjęcie, które kończyło moją prezentację. Tutaj siedzi człowiek, który to zdjęcie gdzieś wygrzebał, odnalazł, a wszyscy inni od niego zaczerpnęli i używają, bo jest bardzo fajne zdjęcie po prostu tym, że rowerowe miasto jest możliwe, ono już było. Słucham? To jest plac Kościuszki, to jest tutaj, gdzie te pasy były wyrywane, to właśnie to no mniej więcej w tym miejscu było, tam zdjęcie takie było, że kostkę wybierano. No tu nie jest ten plac w nowym kształcie, już bardziej prorowerowym, nie jest idealny wciąż, bo na przykład sygnalizację zyskał, a to nie jest szczególnie fajny pomysł, żeby tam była sygnalizacja. Nieważne, w każdym razie to miejsce się staje coraz bardziej rowerowo przyjazne. Kiedyś może będzie tak, jak było za poprzednich gospodarzy. I tym samym dziękuję za uwagę i jeśli są pytania, to króciutko, a jak nie, to w dyskusji to pociągniemy te wątki wszystkie.
Seminarium.